Cześć, to Artur Owczarek. W tym odcinku chciałbym Ci pokazać, w jaki sposób wstrzykiwać nulle zarówno do jakichś właściwości, jak i konstruktorów oraz w jaki sposób tworzyć coś, co się nazywa wewnętrznymi beanami. Najpierw zaczniemy od stworzenia takiej klasy reprezentującej użytkownika. Użytkownik co będzie miał? Name, czyli no jakąś nazwę, no i jakiś, powiedzmy, adres. Ok, taki adres musimy stworzyć. Co on tam może mieć? No może mieć miejscowość, kod pocztowy, ulicę i numer domu. Zrobimy z tego, wygenerujemy mu konstruktor. OK. I do tego metodę jakąś toString. Ctrl Shift F, reformatujemy kod. Czyli nie mamy bezpośrednio getterów i setterów do tych pól, będziemy się posługiwali metodą toString. Dobra, mamy sobie takiego użytkownika. No i spoko. Temu użytkownikowi co damy? Damy mu gettery i settery do tego. Siup, siup, enter. Ctrl Shift F, reformatujemy kod i jeszcze Shift Alt S. Generujemy metodę toString. No i co? Stworzymy sobie takiego użytkownika. Wchodzimy tutaj w kontekst. <clears throat> No i ten użytkownik, no chcemy mu ustawić no, nazwę i jakiś adres. Żeby mu ustawić adres, to potrzebujemy beana z tym adresem.
Dobra. Sorry, adres był tworzony przez tylko i wyłącznie konstruktor. Konstruktor arg i to będzie tak. Value. Kopiuj, wklej, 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 wklej. I będzie tak. Warszawa. O, jakiś taki adres. No i mamy użytkownika i ten użytkownik będzie miał property o nazwie name, wartość Janek i property address i tu podajemy referencję do adresu fru i sprawdzamy, czy coś takiego działa. Context get bean user prawy run as Java application. No i widzimy, tu na dole nam się wypisał użytkownik i jego adres. Spoko, coś takiego działa. No ale mieliśmy gadać o wewnętrznych beanach. Chodzi o to, że to pole adres wykorzystujemy tylko w jednym, znaczy tego beana adres <clears throat> wykorzystujemy tylko w jednym miejscu, dlatego nie ma sensu nadawać mu jakiejś nazwy. Można zrobić taki myk. Usuwamy temu beanowi nazwę i go wycinamy. Ctrl X. Teraz w tym adres nie podajemy referencji, tylko zamykamy property i wklejamy tego naszego beana. Ctrl Shift F, zapisujemy. No i w ten sposób sprawdzamy, uruchamiamy, czy nam na pewno zadziałało. <clears throat> Tak, widzimy, że efekt był taki sam. Po prostu jeśli beana wykorzystujemy tylko raz, tylko w jednym miejscu, <clears throat> no to zamiast podawać tą referencję atrybutem ref i tworzyć jakąś specjalną nazwę zmiennej, nazwę beana, no to możemy go od razu tutaj wpierniczyć i zadziała równie dobrze. <clears throat> Stwórzmy sobie teraz drugiego jakiegoś użytkownika, któremu będziemy chcieli co podać. Damy na to, że tak, zrezygnujemy z podawania tego name jako property, będziemy chcieli wrzucić name przez konstruktor. Dlatego wygenerujemy sobie konstruktor w oparciu o name. OK. <clears throat> Tego nie potrzebujemy. Zapisz. To nam się świeci i słusznie. To zakomentuję. Zapisz. <clears throat> Upewnijmy się, że to zadziała. No dobrze, zadziałało. No ale teraz tak, powiedzmy, że ktoś wpadłby na cudowny pomysł i chciałby stworzyć użytkownika, któremu nie podaje się no, nazwy użytkownika. O, w taki oto sposób. No i jeśli spróbujemy coś takiego uruchomić, no to nam wybuchło. No i wybuchło nam dlatego, że ten user 2 dla klasy user nie istnieje bezparametrowy konstruktor. Mamy tylko jedną wersję konstruktora. No i chcielibyśmy tutaj przekazać nulla. Żeby to zrobić, to robimy tak. Constructor arg i tutaj podajemy coś takiego. Wow, coś zrobię. No i widzimy, że teraz nam przetrawiło tego użytkownika. Dla pewności możemy sobie tutaj go podmienić i uruchomimy jeszcze raz. O, i widzimy, że nasz użytkownik ma teraz nazwę null. No adres ma null, no bo nigdzie mu adresu nie ustawialiśmy. W tej lekcji nauczyłeś się, w jaki sposób tworzyć beany wewnętrzne oraz w jaki sposób wstrzykiwać wartości null.
Żeby stworzyć beana wewnętrznego, no to do jakiejś właściwości wrzucamy po prostu tego beana, nie nadając mu żadnego identyfikatora, bo nie będziemy z niego korzystali i tyle, cała filozofia. Taki bean będzie mógł być wykorzystany w takiej sytuacji tylko no, w jednym miejscu, dokładnie tam, gdzie został wstawiony. Jeśli chodzi o wstrzykiwanie nulli, no to tam, gdzie jest konieczne podanie jakiejś wartości, ale tą wartością może być null, no możemy wykorzystać tag null.